Witam serdecznie na moim kanale. Zapraszam wszystkie raki do czytania na nów Księżyca w Byku, który odbędzie się 30 kwietnia. Zapraszam również na czytania prywatne, dowolna ilość pytań 60 zł, czytania roczne 100 zł oraz pracuję z wahadełkiem. Tutaj mam wahadełko, pokażę Państwu. Oczyszczam i energetyzuję wahadełkiem, pracując ze zdjęciem klienta. Cała sesja wynosi 100 zł. Chciałam jeszcze dodać, że proszę pamiętać, że to czytanie nie musi rezonować z każdym z Was, dlatego że też zależy bardzo dużo od układu planet w naszym horoskopie urodzeniowym. Więc sprawdzimy tę energię, wchodzimy w korytarz zaćmień, drodzy Państwo, nów Księżyca w Byku ma potężną siłę oraz pierścieniowe zaćmienie Słońca, które będzie miało wpływ na potężne zmiany nasze osobiste oraz globalne. Pluton w biegu wstecznym do 8 października da szansę zrozumienia dla nas wszystkich, każdego z osobna, że konieczność zmian jest nieunikniona. Da szansę pogodzenia się z tym, co odchodzi, abyśmy zrozumieli, dlaczego coś się kończy i że mamy otworzyć się na to nowe, prawda? Mamy również erę wodnika od 21 grudnia 2020 roku. Od 30 kwietnia również Merkury w znaku Bliźniąt zawita, nów w znaku Byka oraz koniunkcja do Urana, Wenus w znaku Ryb. Bardzo piękny czas na przeobrażenia. Podejdźmy do tego jak najspokojniej możemy, tak? Korytarz zaćmień potrwa do 16 maja na osi Byk-Skorpion. Tak, więc zaczynamy. Zrobiłam rozkład typowo na nów Księżyca, zwłaszcza na ten specjalny nów, który odbędzie się 30 kwietnia, dlatego że jest to nów o przepotężnej sile. Do takiego nowiu długo już nie dojdzie, więc myślę, że drogie raczki kochane, tutaj jest karta, od czego macie odejść. Bardzo pięknie pokazana karta trójki mieczy, proszę bardzo, odejdźcie już od tej trójki mieczy, od tego, co Was zraniło, jakakolwiek była to sytuacja, bądź jakakolwiek sytuacja, bądź związkowa, bądź w pracy. Odejdźcie, drogie raczki, od tego, dlatego że znam Was, jesteście ludźmi bardzo uczuciowymi, chcielibyście dla wszystkich jak najlepiej i bardzo mocno bierzecie sobie do serca wszelkie sytuacje. Pamiętajmy, że każdy z osobna jest osobowością indywidualną, więc każdy może podchodzić do pewnych rzeczy na swój sposób, czasami nie wiedząc, że rani drugiego człowieka. Odejdźcie, drogie raczki, od tych trzech mieczy, od tej ciemności takiej tutaj, prawda? Dlatego, że dla Was już przychodzi nowy czas, kochani. Macie bardzo dobry czas. Wenus w rybach Wam również też naprawdę sprzyja. Co zatrzymać? Zatrzymajcie księżyc, zatrzymajcie swoją intuicję, duchowość, taką bym powiedziała. Zatrzymajcie też, tak się wpatrując w ten księżyc, naprawdę jest tutaj, on jest wyjątkowy. Zatrzymajcie czas, bym powiedziała, łączności z Bogiem tutaj. Tutaj ta kobieta płacze, proszę zobaczyć. Może dlatego, że jest ta karta połączona z kartą trójki mieczy. Zatrzymajcie ten czas łączności z księżycem dla siebie jak najdłużej, jak najwięcej. Ja myślę, że w księżycu znajdziecie oparcie, jest akurat właśnie nów księżyca, nadejdzie później pełnia księżyca. Myślę, że przy księżycu medytacja dla Was oraz wszelkie rytuały podziałają jak balsam na zbolałą duszę, więc zatrzymajcie ten czas dla siebie, łączności z Bogiem, z niebem, z gwiazdami, dlatego że przychodzi do Was naprawdę dobry czas. I wiecie co? Myślę, że bardziej jeszcze ta karta mówi o tym, aby zatrzymać spokój, spokój duszy, spokój serca, żeby nie dopuszczać do sytuacji, gdzie przeżywacie bardzo coś mocno, coś, co drenuje Waszą energię. Ja bym to tak raczej ujęła, abyście zatrzymali ten spokój, to wyciszenie się takie, obojętnie jaka by sytuacja trudna u Was nie była, prawda? Co jest Twoim nabytkiem na ten nów księżyca, nabytkiem na ten czas wiosenny? Rycerz buław. Nabytkiem jest siła z kosmosu, jaką dostajecie do działania, do wyjaśniania wszelkich sytuacji. Rycerz buław działa, nie patrzy, nie myśli. Myślę, że dla Was to będzie dobre, dlatego że raczek, jak to raczek, kroczek do przodu, dwa kroczki do tyłu. Myślę, że energia ognia, energia buławy Wam się naprawdę bardzo przyda. Więc jeśli też chodzi tutaj o związki, jeżeli jesteście w związkach i widzicie jeszcze możliwość przyszłości tego związku, idźcie w to, nie bójcie się, działajcie. Raczej tutaj już nie przemyślajcie nic, bardziej idźcie po prostu na intuicję tutaj, o której mówi księżyc właśnie, intuicyjnie. Intuicja podpowiada Intuicja to jest dosłownie przejaw jedno-, dwusekundowy, więc jeżeli dostajecie taki pomysł, takie jasnowidzenie, jakieś przyjaśnienie w sercu, w głowie, idźcie za tym, bo to jest wasza energia, chociaż energia ognia nie pasuje do energii wody, ale myślę, że dla Was to będzie dobre. Pomyślcie o sobie, o swoim życiu w przyszłości, na przyszłość, tak? Energia ognia Wam w tym po prostu pomoże. Nie możecie wiecznie być osobami, które poświęcają się dla innych, tak jak to mówi Trójka Mieczy, prawda? Więc idźcie za tym ogniem, bo ogień też wypala wszystko, co złe, sprzyja Wam na ten czas. Nie bójcie się, walczcie o siebie, dlatego że przy współpracy z Księżycem, czyli karta również raka Księżyc, karta ryb raka, potężna, silna intuicja, będziecie wiedzieli, jak wyjść ze swoich problemów. Tylko troszeczkę się po prostu wewnętrznie wyciszcie się. Nie umiem się wypowiedzieć, kurczę. Wyciszcie się wewnętrznie, a odpowiedź do Was przyjdzie wraz z ogniem, więc no, fajne. Teraz tak, jak świat i otoczenie wpływa na Ciebie, pustelnik? Myślę, że przyglądasz się bardzo teraz wszystkiemu i przyglądasz się bardzo ludziom i przyglądasz się jakimś sytuacjom. Nabywasz teraz takiej wiedzy, oczywiście przy karcie Księżyca, ja ciągle do niej wracam, bo ta karta jest tak piękna i tak wiele mówiąca o rakach. Przy karcie Pustelnika myślę, że nabywasz wiedzy, nabywasz też również takiej łączności ze wszystkim, co Cię otacza. Wiesz, że Ty jesteś jedno ze wszystkim i wszyscy są jednością z Tobą, więc wiesz dobrze, że przy wszelkiej intuicji, łączeniu się energetycznie jesteś w stanie odczytać sygnały, które będą po prostu dla Ciebie dobre, tak? Szukasz tej odpowiedzi tutaj, ale przy tym ogniu tutaj ta odpowiedź będzie do Ciebie bardzo mocno, szybko przychodziła. Rozwijasz tutaj się, szukasz po prostu swojej drogi, tak? I myślę, że tak, że przy rycerzu mieczy z kolei, tu piszę, co rycerz mieczy, tak? Co możesz dać innym od siebie? Myślę, że innym dasz troszeczkę niemałą lekcję. Tak, bym powiedziała, że rycerz mieczy da innym niemałą lekcję, więc przy karcie pustelnika, gdzie szukasz tej odpowiedzi i szukasz tej swojej drogi, jak wyjść z otaczającego cię z otoczenia, które Tobie nie pasuje, bądź sytuacji, które z Tobą już nie rezonują. Myślę, że przy rycerzu mieczy zrobisz to bardzo mocno, doskonale. I dasz nauczkę ludziom. Wydaje mi się, że tutaj przy rycerzu mieczy, popatrzcie, jaki w ogóle jest piękny ten rycerz, no jest niesamowity, prawda? Kobiety raczki, popatrzcie. <laughs> No, myślę, że dla każdej pani raczek ten mężczyzna byłby jak anioł, taki strażnik, prawda? I myślę, że ta energia u Was, kochani, obojętnie czy jest kobieta raczek, czy mężczyzna raczek, dużo powie, jak bronić się, jak omijać sytuacje bądź ludzi, którzy po prostu już nie rezonują, nie współdziałają z Wami, nie rezonują i którzy Wam w życiu już nic dobrego nie dają, tak? Myślę, że dacie nauczkę tutaj pewnym osobom. Bardzo piękna karta, Wam powiem, taka ostra, ale fajna. No i co zacznie się w Twoim życiu z nową fazą księżyca? Zacznie się cierpliwość i budowanie na nowo. Myślę, że stabilności życiowej, ale przy wielkiej cierpliwości, prawda? Dlatego, że siódemka monet jest kartą, jest tutaj liczba numer 7, tak? Numer 7 jest to liczba boska. Myślę, że raczki otwierają swoje serce na boskość, na tą właśnie intuicję tutaj, która jest w karcie księżyca i przy odrobinie cierpliwości i takim sumiennym wznoszeniu się wzwyż raczki idą do przodu, tak? Więc tylko odrobina cierpliwości i sumiennej pracy. Nie bać się, naprawdę nie bać się iść do przodu. I co jest Twoją lekcją? Czwórka kielichów. Odejść od tej tęsknoty. No znowu te paznokcie. Ja naprawdę mam problem z paznokciami, wiecie? To jest tragedia. Ja chyba przestanę robić paznokcie. <laughs> Ojoj. No. Nie da się ich obgryźć, niestety. Więc tak, wracam. Co jest lekcją dla raczków? Odejść od czwórki kielichów, odejść od trójki kielichów, od tej samo, tutaj są trzy kielichy, od tego, popatrzcie, od takiego wyschnięcia z miłości, takiego totalnie zamknięcia się na miłość. Odejdźcie od tego, dlatego że nie widzicie czwartego kielicha. Tu jest piękna, ciemna pani o ciemnych włosach, idzie do Was z kielichem, więc energie są oczywiście zamienne dla kobiet raków, może to być piękny, ciemny mężczyzna, prawda? Spójrzcie, raczki, siedzicie, siedzicie, płaczecie.
Nad rozlanym mlekiem, nad tym, co się w życiu nie udało, ale spójrzcie w inną stronę, że idzie do Was czwarty kielich. Ktoś, kto Wam ten kielich ofiarowywuje. I proszę, drogie raczki, postarajcie się wyjść z takiej, to jest Wasza lekcja. Wy tą lekcję musicie, kochani, nawet odrobić. Ja wiem, że nie powinnam użyć słowa musicie, bo ja nic nie muszę, prawda? Nachodzą takie energie, ja nic nie muszę. Ale ja Was bardzo o to proszę, dlatego że przy tej karcie widać, to może być różnie, to może być mężczyzna, ten kielich nieść do kobiety, to może być kobieta do mężczyzn, to może też być sytuacja rodzinna, prawda? Bądź ta miłość w sobie, musicie w sobie tą miłość dostrzec, otworzyć się na tą miłość, bo naprawdę jest bardzo blisko Was. Tylko nie odkręcajcie głowy, nie wykręcajcie głowy od tego, bo naprawdę czeka Was bardzo fajny czas. I na tę energię, bo energie nie są łatwe, są bardzo mocne, ja wiem, a dla znaków wody, ja sama jestem rybą. Powiem Wam, że ja przechodzę momentami naprawdę bardzo ciężko te energie, dlatego że czasami czuję ogromny ścisk, tak jakbym miała po prostu jakąś pętlę na szyi, ale ja wiem, że tak to ma właśnie być. To jest po prostu tak, że gdzieś dusza wyswobadza się z tego ciała i to ciało zaczyna być za ciasne. No przytyć nie bardzo, prawda? Bo jak? <laughs> To nic nie da, <laughs> żeby dusza się rozrosła, tak? Myślę, że dusza po prostu wychodzi poza ciało i zaczynamy też bardziej dostrzegać w nas pewne aspekty boskości, że jesteśmy mocniej intuicyjni, że pewne rzeczy się szybciej u nas sprawdzają, prawda? Więc dlatego ta dusza wzrasta teraz, to jest wzrost duszy, dlatego się tak wydaje taki potężny ścisk, ale naprawdę medytujmy, postarajmy się podejść do tego wszystkiego spokojnie, chociaż nie jest łatwo, ale damy radę. Spokojnie po prostu medytujmy, postarajmy się słuchać fajnej muzyki, może jakieś witaminy brać na wzmocnienie, na przykład witamina C w pudrze bardzo dobrze działa. Ja taką zażywam właśnie, ona bardzo stawia na nogi, tak? Nie zapominajmy też o magnesie, bo magnez też jest potrzebny teraz, zwłaszcza dlatego, że przy tych silnych energiach są różne też kołatania serca. Magnez serce uspokaja, ale też polecam kakao ceremonialne, które zawiera naprawdę bardzo dużo magnezu. Można kupić na Allegro i jest, nie powiem, tanie nie jest, ale jest bardzo wydajne i naprawdę bardzo szybko jest magnez z kakao ceremonialnego przyswajalny. Ja na ten moment życzę Wam wszystkiego najlepszego. Jeżeli podobał Wam się mój odczyt kart, proszę zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. No i drogie raki, naprawdę Wam życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego i do usłyszenia.